Potrzebujesz siana? Zadzwoń do Kosy.
Can you hear me?
Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj akcja koszenie i ogólnie sianokosy łąk ptaszkowych tak zwanych, czyli z pakietu rolno-środowiskowego. Jest ładna pogoda, planuję to zebrać na suche siano, żeby sobie zrobić taki zapasik, bo suche poleży i paręnaście lat nawet pod dachem, nic się złego nie stanie. Ale patrzcie, co tutaj się dzieje na tej łące, jakie są mega pokosy, jaka mega trawa. No chyba takie jeszcze w życiu nie kosiłem. No, z jednej strony mogłoby to być radosne, ale z drugiej strony mi to przysparza problemów, bo swoją zgrabiarką nawet nie próbuję tutaj wjeżdżać i tego zagrabiać, bo znowu będą za grube te wałki i będzie problem przy prasowaniu, będą mogły być jakieś awarie, także nie będę ryzykował. Pewnie pożyczę takiej na jeden wirnik. No ale to nie dzisiaj. Dzisiaj trzeba skosić. Mam 2 hektary ptaszkowych i obok tej łąki taką niedużą, normalną, to tam zetnę drugą trawę, żeby już później przy drugim pokosie z nią się nie bawić i nie mieć tego na głowie. Także jedziemy na dokończę i jedziemy na tą drugą łąkę, zobaczymy, jak wygląda drugi pokos. Tak właśnie wygląda drugi pokos, jeszcze on ma czas, nie trzeba go kosić, także w przyszłym tygodniu myślę, że będzie troszkę lepiej, bo deszcze weekendem były intensywne, także będzie go na pewno przybywać, więc poczekam. A tą działkę, że miałem przy okazji przy ptaszkowym, a że to jest taka kiszka, żeby nie tracić później czasu w trakcie drugiego pokosu, no to sobie wyciąłem to dzisiaj i zbiorę przy okazji razem z tamtym. No to mamy zagrabianie ptaszkowego siana. Powiem wam, nie lada wyzwanie, ale na szczęście jest to suche, to może prasa jako to łyknie. Dodatkowym ułatwieniem jest zgrabiarka jednokaruzelowa i po prostu z jednego przejazdu będzie formowany tylko wałeczek. Więcej nie ma co, raz, żeby to fajnie poprzeschło w cieńszych, a dwa, żeby lżej to było złapać prasą, bo pamiętam, co rok temu się działo. Ojejku, jeszcze takie wilgotniejsze było przed deszczem robione na siano kiszonkę, no to była już porażka. A nie wiem, czy pamiętają wszyscy tą zgrabiarkę.
No, część widzów tych stałych na pewno kojarzy, a otóż to moja poprzednia zgrabiarka, która trafiła do sąsiada. No i właśnie na taką okoliczność od niego ją pożyczyłem, żeby sobie tutaj te 2 hektarki bez problemu zagrabić. Także grabię sobie dalej. Sobie, ciekawe u kogo, no na dzierżawie, ptaszkowy. <laughs> I widzimy się za momencik. Kończę właśnie zagrabianie, powiem wam, naprawdę pięknie wygląda. Takie pokosy, takie wałki leżące na łące, no to fajnie, no wiadomo, to jest suche, to jest siano, to się puszy, to tylko tak objętościowo, wzrokowo wygląda, że jest dużo tego, ale nie powinno być problemów ze zbiorem, tak jak w zeszłym roku, to powinno iść gładko. Zobaczcie, już jest fajnie podeschnięte, gdzieniegdzie coś tam zieleńszego się znajdzie, ale jak to poleży jutro cały dzień do wieczora na takiej pogodzie, na takiej upale afrykańskim, no to jeszcze do tego lekki wiaterek jakby był, no to całkiem to będzie suche jak pieprz. Nie będzie problemu, że się później będzie grzało w tych balotach. Także trzeba to będzie jutro ogarnąć, bo w sobotę jest wesele. Także nie chcę to sobie zostawiać na sobotę w razie jakiejś tam awarii przy prasie, łańcuch pęknięty czy coś. Wiadomo, na pierwszym uruchomieniu różne rzeczy mogą się wydarzyć, także wolę to sobie wcześniej ogarnąć i nie zostawiać po prostu na sobotę. W sobotę ewentualnie coś tam rano jeszcze parę kulek przywiozę, póki będzie chłodno na oborze, żeby to wrzucić, jakoś przetoczyć, bo jak się później przez cały dzień ten strop nagrzeje, to będzie masakra, także trzeba będzie troszkę podziałać, poplanować logistycznie, żeby w miarę tutaj te upały nie były uciążliwe. Kończę zagrabianie, odprowadzam zagrabarkę i widzimy się na prasowaniu. No, z ptaszkowym nie ma żartów, powiem wam. Jest trochę tego towaru. Najgorzej będzie zebrać te skrajne wałeczki, bo to było z dwóch przejazdów. Tamte wewnętrzne, no to już jak widzicie są w miarę po ludzku, ale wolę wolniej jechać, niż ma się coś zepsuć. Także ten pierwszy dookoła trzeba delikatniej, Na najniższym biegu, prawie najniższym, bo jeszcze są te pełzające, ale już nie róbmy sobie jaj. I te 2,5, 2,7 na godzinę można sobie powoli jechać w takim wale. Jeszcze jest jeden minus, bo pod ciągnikiem on się po prostu tak zbiera w takie kopki. Wszystko się ściąga i jak pójdzie kołtun, to na raz dużo. Nie idzie równomiernie, więc z tym trzeba uważać. Rok temu jak było mokre, no to rozerwało mi tryby. Także polecam obejrzeć z zeszłego roku zbiór ptaszkowego. I w tym roku poszedłem o porozum i zrobiłem suche siano i łyka. Do tego jeszcze robię na nożach, bo to jest trawa strasznie długa. I później jakby wypadło ją dać do paszowozu jałówką, no to by było nierealne. Nie wiem jak to będzie, czy zadawane ręcznie, czy z wozu. Także wolę tutaj nożami to zrobić, pociąć i mieć święty spokój. Takie nudne w tym roku te ptaszki, nie ma nagłych zwrotów akcji, nie ma poważnych awarii, nie ma chmury nad głową i nie ma jeszcze nocy. Także no nuda, nuda w tym roku. Niestety, albo stety. Wyrzuciłem właśnie 28 belkę, zbliża się godzina 21, także jeszcze jakieś pół godzinki i myślę będzie ogarnięty temat. Teraz fajnie, trochę chłodniej jest, tak słońce nie daje przez te szyby, można trochę popracować, rosy też nie widzę po oponach, żeby coś się pojawiało i pewnie nieprędko się pojawi. Ciekawe, czy w ogóle tej nocy będzie jakakolwiek rosa. Plonów, no tak będzie około 20 belek z hektara, 2 hektary i jest 28, jeszcze ponad dychę zrobię, no jeszcze tam trzeba odliczyć te dwie z tego drugiego pokosu, tam wyszły dwie belki, to je osobno zrobiłem. To będą takie dla tych małych cielaczków dorzucić, fajne sianko, takie młoda, młoda trawka naprawdę będzie zjadliwe, a to takie włókniste będzie na zapas po prostu dla jałówek czy dla krów zasuszonych. Jak będzie ten zapas zalegał, to się będzie dokładać do wozu paszowego, czy też nawet jak będzie dobra trawa z pryzmy szła, nie będzie jakiejś słabszej pryzmy możliwości otworzenia, to takie sianko też fajnie będzie można dorzucić do wozu, żeby te jałóweczki się nie zatuczały. No to jakimś cudem ptaszkowe zostało ogarnięte bez awarii, na luzie.
Aż moim oczom ukazało się zdziwienie, gdy spojrzałem na licznik bel. Wyszło łącznie 47. Dwie bele były z tego drugiego pokosu, jak wspominałem, a z ptaszkowego z 2 hektarów 45 bel. Także gdy potrzebujesz siana, zadzwoń do mnie, nie do bociana. Ale to takie fajne dla koni, jakby komuś było potrzebne, gdzieś niedaleko by mieszkał, albo dalej. No to jak chce, no to możemy się dogadać. O, kula może dla tych swoich koników by chciał takie sianko fajne, z nożami pocięte, ekologiczne. Także jak ktoś by chciał, to chętnie możemy się dogadać, bo u mnie tego naprawdę jest towarów brud. Ale cóż, no za grosze mówię od razu nie oddam, bo po kosztach, bo lepiej niech sobie leży, bo mam gdzie to wrzucić, tak? Jak ktoś tam uczciwe pieniążki by dał, to zapraszam. Także do zobaczenia. To by było na tyle, jeśli chodzi o zbiór ptaszkowego.